Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem siedemnastej kolejki eWinner drugiej ligi Motor Lublin Polonia Warszawa, który już w najbliższą sobotę o godzinie siedemnastej odbędzie się na arenie Lublin. A z nami dzisiaj jest trener Motoru Lublin pan Gonçalo Feio. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz nasz zawodnik Sebastian Rudol. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I w pierwszej kolejności poprosimy trenera o przybliżenie nam naszego sobotniego rywala.
No, mecz bardzo interesujący, myślę, też z perspektywy kibiców. No, dwóch klubów z wielką historią się spotkają. Polonia, klub, który pomimo tego, że jest Beniaminek, obecnie znajduje się na drugim miejscu, czyli podobna historia co do Kotwicy. No i mecz, który ja się spodziewam, że będzie otwarty, bo Polonia jest zespołem, który chce grać w piłkę, który ma różne rozwiązania, myślę, że nawet ciekawe, taktyczne, jeżeli chodzi o otwarcie gry, jeżeli chodzi o rozwinięcie gry na połowie przeciwnika też, piłkarski zespół, tak bym określił. A my, nasz styl, nasza tożsamość znaczy już, więc dobre boisko, liczę na to, że będzie frekwencja na trybunach mocna, tak żebyśmy mieli, tak jak mieliśmy w ostatnich meczach, bardzo duże wsparcie naszych kibiców i wszystko się zapowiada, że będzie to bardzo, bardzo, bardzo interesujące widowisko.
Dziękuję bardzo. I pytanie tutaj do Sebastiana. Z jakim nastawieniem podchodzicie do sobotniego meczu?
No z takim, żeby, żeby wygrać spotkanie i na pewno dla nas to też jest budujące, jak wyglądał ostatni tydzień. No i teraz jest to bardzo ważne, żebyśmy utrzymali ten poziom, nie schodzili poniżej niego, bo, bo to jest nam bardzo potrzebne i, i wiemy też, w jakim klubie gramy i, i jakie są ambicje, także no liczę na to, że, że passa będzie podtrzymana i odniesiemy zwycięstwo w najbliższym meczu, ale też mamy z tyłu głowy to, że kolejne mecze gramy również u siebie, także dobrze by było złapać dobrą serię.
Dziękujemy bardzo i przejdziemy do pytań z sali. Proszę bardzo.
Kamil Wojdat, Kurier. Kamil Wojdat, Kurier Lubelski. Pytanie do trenera. Czy Polonia jest przeciwnikiem, który przypomina jakiś zespół, z którym już trener miał okazję tutaj grać, będąc trenerem Motoru w dotychczasowych spotkaniach?
Generalnie no, do tego się odnosiłem. czternaście zespołów w tej lidze gra trójką stoperów, nie? I bardzo dużo z tych zespołów trzy cztery trzy. I z punktu widzenia strukturalnego mm, Mieliśmy podobne mecze, bo czy, czy Hutnik, czy Siarka, e, <laughs> czy Kotwica, e, czy Radunia. Teraz akurat Zagłębie Lubin dwa był trochę inaczej, mecz pucharowy też był inna, trochę inny, ale to są zespoły, które grają trzy cztery trzy. Natomiast potem wchodzimy w taktykę dynamiki zespołu, charakterystyki indywidualne piłkarze, założenie, a pomimo tego, że te drużyny, czy Polonia jest kolejny raz, może coś zmieniają na ten mecz i nas zaskoczą, eee, ale kolejny raz spotkamy się przeciwko tej strukturze trzy cztery trzy, dynamiki Polonii są inne od dynamiki, od dynamiki zespołowej innych zespołów, więc zawsze jest trochę adaptacji, zawsze jest trochę w obrębie nasze rozwiązanie, dostosowanie się i wyróżnienie atuty oraz nasze szanse przeciwko danego przeciwnika, nie? Gdzie wykorzystać, to wykorzystać. Mm, natomiast y, wierzę w to, że pomimo tego, że nie mamy dużego czasu za nami, ten zespół już na tyle dobrze przyswajał sposób, w jaki my myślimy o piłkę, sposób, w jaki my chcemy się zachowywać w różnych momentach, że jesteśmy gotowi reagować naprawdę na bardzo dużo rozwiązań przeciwnika w sposób skuteczny. No i, i dzięki temu jest, będziemy przygotowani do każdego meczu.
Polonia jest lepszym zespołem zdaniem trenera od Kotwicy Kołobrzeg. Czy jak trener ocenia potencjał? Bo też wie, wiele osób po prostu wymienia Polonię jako no, głównego kandydata do awansu jednak.
Nie uważam, że jest lepszy, nie uważam, że jest gorszy. No, w tym momencie dla mnie najlepsi zawsze są ci, którzy są na górze. No. Kotwica jest na pierwszym miejscu, Polonia jest na drugim miejscu. I taki, takie są fakty. No, to nie jest moja opinia, tylko to jest, to jest konkret. No, dla mnie najlepszy jest ten, który jest na pierwszym miejscu. Drugi najlepszy jest ten, który jest na drugim miejscu. Przynajmniej na, na moment obecny. No. Potem wchodzą oczywiście momenty w sezonu, Polonia jest po bardzo dobrej pasy wynikowej, zresztą tak jak my, więc spotykają się być może dwa zespoły, które w tym momencie prezentują najlepszą formę w danym, w danym momencie, w danym okresie. I tu może być, może być ciekawe. E, natomiast daleki jestem od ocena tego, czy Polonia jest lepszym zespołem od Kotwicy, czy Kotwica lepszym zespołem od Polonii. Na pewno Polonia jest dobrym zespołem, E, ale my również jesteśmy.
Jakie najsilniejsze strony widzi trener właśnie w drużynie z Warszawy? Może na co uczula szczególnie swoich zawodników? Najgroźniejszy jeden element, jakby miał trener powiedzieć właśnie w szeregach Polonii.
Oni mają na, najlepszego strzelca ligę do tej pory, nie? Napastnika, który akurat niektórych zawodników moich dobrze znają, bo tu grał. E, więc siłą rzeczy to, to on jest y, ostoją tego zespołu z punktu widzenia siły ofensywnej.
Zapytam jeszcze o kwestie personalne. Na początek, czy wszyscy zawodnicy, z których trener ostatnio mógł korzystać, to są zdolni, żeby dalej grali? I jeszcze chciałem tak o Damiana Sędzikowskiego dopytać, jak dokładnie z nim ta sytuacja wygląda.
Czy wszyscy zawodnicy, którzy os- ostatni grali, są w stanie dalej grać, tak? Tak. I tutaj się odnoszę do jednej rzeczy, której chyba jeszcze nie wspominałem, ale bo często mówimy o treningu, o pracy, a te trzy zwycięstwa w ostatnim tygodniu i też to, że cały czas właściwie nie odnosimy nowych kontuzji, od kiedy ja jestem, to jest duża zasługa naszego sztabu medycznego, Kamil Warecki, Emil Sapuła, plus trener przygotowania motoryczne, tak, Michał Zajko, i chciałem tutaj ich pochwalić, bo w dużej części e, tych trzech zwycięstwach, że właściwie w tygodniu, kiedy w ośmiu dni gramy trzy mecze, to kluczowa część treningu jest regeneracja, e, a w dużej mierze oni za to odpowiadają i oni to egzekwują, tak powiem, więc tutaj wykorzystam to, żeby ich, żeby pochwalić za ich pracę, żeby się też widzieli i pisali o tych ludzi, bo, bo często takich ludzi zostają pominięte, a to są kluczowe postaci. Ehm, Z drugiej strony po raz kolejny podkreślić, jak ten zespół jest świadomy, jak moi zawodnicy pracują. I tak jak mówię, nie pracują tylko na boisku, tylko dużo pracy wykonują poza boiskiem. Ich świadomość jest na tyle duża, że, że w różnych obszarach mm, dokonują swoją pracę tak, żeby być w jak najlepiej dyspozycji. E, co do Sędzikowskiego, ja mam wrażenie, że co tydzień to mówimy cały czas o tych samych nazwiskach, nie? Że pytamy, <laughs> a nie wiem, ja mogę się odnieść do Sędzikowskiego tak jak, jak się odnoszę do Żebrakowskiego, do Bartnika, do Roziego, do Cichockiego, do tej grupy zawodników, którzy, którzy nie są w dyspozycji. No, e, są postępy u niego, pracuje na boisku, zwiększa intensywności.
Czy jest szansa, że jeszcze w tej rundzie na przykład może pojawić się na boisku?
Tak, tak.
A o innych nie chcecie wiedzieć, nie?
To, to oddam koledze zaraz, może dopyta. Ja chciałem Sebastiana jeszcze zapytać o to, jak zmieniła się atmosfera w szatni w przeciągu tych ostatnich tygodni, jak, jak te wyniki zbudowały was i, i czy, no ty jesteś od środka, więc no na pewno no, przeżywasz z tym zespołem od początku sezonu wszystko, więc póki co jeszcze nie mieliśmy okazji z tobą porozmawiać, bo tutaj jakby troszkę nie, nie zjawiałeś się <laughs> do tej pory na konferencjach, więc gdybyś mógł opowiedzieć o tych swoich odczuciach w Motorze.
Hmm, są zwycięstwa, to przyszedłem, nie wiadomo, jakby przegrywaliśmy, to się nie pojawiałem, tak to bywa czasami. Ale wracając do pytania, no to wiadomo, wyniki budują, budują e, drużynę i to jest normalne, że, że jak te wyniki są, to, e, to, to, to wtedy gdzieś tam ta atmosfera jest lepsza, ale też ze swojego doświadczenia wiem, że, że najważniejsze jest to, jak się zachowujemy w tych trudniejszych momentach i to, żeby utrzymywać cały czas tą samą mentalność. Tak jak tutaj na wstępie troszeczkę się śmialiśmy z tego, że, że dzisiaj dziennikarze nie utrzymali frekwencji, tak my musimy przez cały czas utrzymywać tą naszą, te nasze wysokie standardy, bo mam takie wrażenie, że <clears throat> to, jak gdzieś tam trener nam pokazał nowe standardy i to sobie narzuciliśmy, to teraz wchodzimy w ten drugi etap, kiedy, kiedy będziemy musieli to utrzymać i, i mam nadzieję, że, że pójdziemy za ciosem, bo, bo pojawią się też pewnie trudniejsze momenty, a e, myślę, że e, naprawdę tutaj się tworzy coś fajnego i, i po prostu ta seria będzie trwała e, przez kolejny czas i zawodnicy będą cały czas się budowali, cały czas ta atmosfera będzie, będzie szła do góry. A tak już osobiście mówiąc, to, to uważam, że to jest bardzo fajna szatnia z mądrymi ludźmi i wiele takich szatni nie miałem.
A już e, e, potrenowaliście te śpiewy, żebyście wiedzieli, co śpiewać w szatni po zwycięstwie? Jak świętować?
Tak, tak, tak. Tu właśnie, e, właśnie na pewno, e, na pewno to jest jedna z pierwszych rzeczy, których trzeba się nauczyć. Wiadomo, tych zwycięstw za dużo nie było w tym sezonie, ale, ale myślę, że, że już e, wiem, jakie przyśpiewki mają kibice i, e, i jak trzeba się zachować też w momentach e, po zwycięstwie. Więc no nic, tylko jak najczęściej śpiewać.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Łukasz Gładysiewicz, Dziennika Wschodniego. Panie trenerze, no to dopytam o tych kontuzjowanych, jak wygląda sytuacja? Czy ktoś wróci w najbliższym czasie na ten mecz? Pewnie jeszcze nie.
Na ten mecz nie. Eee, Cichocki, Bartnik, Rozmus, pomimo, chciałem to podkreślić, pomimo bardzo dużo starania Roziego, nawet wyszedł na trening z nami w tym tygodniu, ale jeszcze nie jest ten moment, więc y, na pewno ta trójka nie wróci. Sędzik jest szansa. Żebro nie jest łatwo, ale ja jestem zawsze pozytywnie nastawiony i wierzę, że też mogą być szanse.
Jeżeli chodzi, trenerze, jeszcze o Polonię, czy to nie będzie taki tak naprawdę największy test do tej pory, z tego względu, że no teraz drużyny trochę inaczej na was patrzą po tej dobrej serii w lidze, po tym wyeliminowaniu Zagłębia. Chyba jest inny odbiór w ogóle Motoru teraz.
Na pewno jest inny odbiór Motoru, natomiast y, przez to, jak duży jest ten klub, jak ten klub stanowi firmę w tej lidze i też przez grupę piłkarzy, która tu jest, to ja nigdy nie czułem, że jakiś, jakaś drużyna nas lekceważyła, więc y, pod tym kątem mm, myślę, że niewiele się zmieniło. Zmieniło się to, że jesteśmy w dobrym momencie mm, i, i, i na nas to wpływa. No. Bardziej niż na przeciwników, to wpływa na nas.
To jeszcze bym zapytał o mecz z Wisłą Kraków, trenerze. Mieliście jakikolwiek wpływ na, na tą godzinę tego meczu? Mieliście coś do wyboru? Czy to było od razu narzucone z góry i, i nic nie mogliście z tym zrobić?
Tak, to jest ważny temat, żebyśmy wyjaśnili, bo jesteśmy trochę tego... Kibice powinni wiedzieć, co się dzieje. To, co się dzieje, jest proste. Jest pewny termin me- meczów ustalony, wysłany oficjalny przez P Z P N, na które kluby, jak my, nie mają żadnego wpływu. Może kiedyś Motor będzie miał na to wpływ, na dzień dzisiejszy musimy jeszcze trochę powygrywać, żeby mieć na to wpływ. Oczywiście, że kluby ekstraklasy mają na to większy wpływ niż my, no. To jest, to jest prosta sprawa, tak? Niemniej mm, grupa ludzi, którzy nieraz się odnosiłem do, do tych ludzi, no, niektórzy tu są obok mnie, e, wykładali wszelkie staranie, żebyśmy grali o porę bardziej przyjazne dla naszych kibiców. Więc w tym momencie trwają nie wiem jak to nazwać, negocjacje, rozmowę, aby Sandecja, przede wszystkim Sandecja się zgodziła przesunąć ich mecz ze Śląskiem na czternastą trzydzieści, żebyśmy my przyjęli ich godzinę meczu, tym bardziej oni grają bez kibiców, więc e, tak żebyśmy my grali o dwudziestej trzydzieści tego samego dnia. I to jest proces, który trwa. Nie wiem, czy przezwyciężymy to, nie wiem, czy to będzie do realizacji, ale mogę na pewno z ręką na sercu powiedzieć, że ze strony klubu wszyscy, wszyscy, wszyscy są zaangażowani tym, żeby nasi kibice mieli mm, jak najlepsze, jak najlepsze godziny, tak żeby mogli nas wspierać. Niemniej chciałem również powiedzieć, że jeżeli się okazuje, że nie da się nic z tym robić, to ja wciąż wierzę, że wspólnie znajdziemy sposób tak, żeby zapewnić ten stadion, bo i ta drużyna na to zasługuje, bo ci piłkarze to wywalczyli ten awans i taki mecz. Bez ich zwycięstwa nie byłoby tego meczu, więc zasługują na pełne, na pełne trybuny. I ten klub, historia tego klubu, tradycja tego klubu, tradycja rywalizacji z Wisłą Kraków i nasi kibice na to zasługują, żeby to było wyjątkowy, wyjątkowy dzień i, i wyjątkowe święto. Liczę na to, że stadion będzie pełny.
A kiedy spodziewacie się decyzji w ogóle w tej sprawie?
Jeżeli będą jakieś informacje, to oczywiście będziemy informować Was na bieżąco. Mam nadzieję, że już dzisiaj jakieś wstępne informacje na ten temat będą.
Dobra, to jeszcze Sebastiana bym zapytał, bo tak naprawdę po meczu derbowym z Wisłą Kraków, z Wisłą Kraków, z Wisłą Puławy wydawało się, że no, drużyna jest całkowicie rozbita. Co tak naprawdę się zmieniło w tak krótkim czasie, że, że sytuacja się odwróciła o sto osiemdziesiąt stopni, że z drużyny, która ciągle przegrywała, teraz w zasadzie tylko wygrywacie?
No, też nie chciałbym wchodzić w szczegóły, bo też nie czuję się jakąś tam osobą kompetentną, żeby za dużo tutaj mówić, bo, bo ja jestem gdzieś tam tylko zawodnikiem, tylko jasz, ale e, kurczę, tak w dwóch zdaniach to myślę, że jestem w dwóch innych klubach i w szerszej perspektywie czasami to, że Motor znalazł się na dnie, to uważam, że może być czymś, co najlepsze, co mogło się tutaj e, wydarzyć dla tego klubu. Oczywiście to jest wszystko w szerszej perspektywie i tak bym chciał zakończyć, bo, bo mówię, też nie czuję się kompetentną osobą, żeby, żeby tutaj za dużo wchodzić w szczegóły.
Ale sporo chyba pod względem mentalnym się przede wszystkim zmieniło, bo wydawało się, że po każdej straconej bramce po prostu załamywaliście się całkowicie i, i gra się sypała. A teraz
Tak, tylko że to, wiadomo, to są tylko słowa, nie? To tak łatwo też powiedzieć, że mentalnie, nie mentalnie. Na pewno ja też jestem osobą, która nie wierzy w szczęście i uważam, że tutaj w tym przypadku też to nie jest wynik szczęścia, że tam nagle nam zaczęło się układać.
Nic raczej nie jest dziełem przypadku i, i wydaje mi się, że, że na każdej płaszczyźnie klub się zmienił i, i to też zaczynają oddawać wyniki. Także mam nadzieję, że pójdziemy za ciosem i to utrzymamy dalej.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Patryk Jakubczak, Polskie Radio Lublin. Jestem dzisiaj w zastępstwie kolegi Józefa, więc chciałem na początku pogratulować tych ostatnich wyników, bo to naprawdę są imponujące. I mam takie pytanie, kolega Kamil pytał o Polonię, mocne strony Polonii. Chciałem zapytać, czego Polonia ma się obawiać w tym sobotnim meczu? Gdzie będą mocne te strony właśnie Motoru Lublin? Do trenera oczywiście pytanie.
Najmocniejsza nasza strona jest to, że jesteśmy zespołem. Jako drużyna jesteśmy bardzo mocni. I jako drużyna dla mnie jest ważne to, żeby zawodnicy, którzy są na boisku, czy ci, którzy wchodzą, żeby wiedzieli, że piłka nożna jest gra błędów i, i, i nie, nie, idealnego meczu nie ma, ale jak popełnisz błąd, to masz dziesięciu ludzi na boisku plus tych, którzy są poza, którzy poprawiają ten twój błąd. I za chwilę ty naprawisz czyjegoś błędu i w ten sposób się napędzamy cały czas. Więc to, co Polonia może najbardziej się obawiać, to jest zdecydowanie to, że jesteśmy zespołem, że jesteśmy zespołem, że mamy dobrą szatnię. Już, już, już Seba o tym mówił, już, że jesteśmy zespołem zorganizowanym. Um, uważam, że coraz większą, coraz większą kulturę gry, coraz więcej kontrolę meczu w różnych momentach z piłką, bez piłki. Um, no i ostatnia rzecz, intensywność, nie? Ja, nie będziemy wygrywać każdego meczu. Przejdzie i pewnie kiedyś pierwsza porażka, ale żeby z nami wygrać, trzeba będzie zostawić bardzo dużo. Zdrowia, życie, krwi, łez, bardzo dużo. Inaczej nie jest łatwo.
Może się drugie pytanie będzie trochę pokrywać z pierwszym, ale czy byłby w stanie trener wskazać te obszary, które się zmieniły tak naprawdę, gdzie, był, gdzie widzi trener największy postęp w drużynie od momentu, kiedy trener przyszedł, a do dnia dzisiejszego?
Czy też musimy powiedzieć, że nie jestem, mnie nie było wcześniej, więc ja nie mam odniesienia jeden do jednego. Bardziej chciałem się odnieść do pracy, której starałem się ze sztabem i z piłkarzami wykonać, tak żeby wejść z tego trudniejszego momentu. I pierwsza rzecz, e, dla mnie kluczowe jest to, do czego się odnosiłem, intensywność. Intensywność treningu, intensywność pracy.
Wraz z intensywnością idą wymagania, ale muszą iść również wsparcie. Bo jeżeli ja dużo wymagam od zawodników, jeżeli wymagam dużo od siebie, przede wszystkim od swojego sztabu, to ja muszę tym ludziom dać narzędzia. I jeżeli chodzi o, o zawodników, te narzędzia są, są odprawy taktyczne, są sprzęt do regeneracji, który oczywiście przy wsparciu prezesa i właściciela się tu pojawi, bo to są rzeczy, które kosztują. E, są, są posiłków po każdym treningu i, i, i taki poziom organizacyjny, który uważam, że dokonaliśmy parę kroki, parę kroki w przód. E, no i teraz tym wsparciem, wymaganiem, wsparciem, wymaganiem się napędzać. No ja wierzę w to, że wysoki etos pracy jest kluczem do, do rozwoju i tylko na, na zmęczeniu, na przekraczanie granicy, na przełamywanie kolejnych barier, tylko wtedy się dokonuje postęp i progres. No i, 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 i tyle. No. Reszta to są, to jest, może tutaj mówisz dużo, filozofia wprowadzać, ale czynów to, to nie słowa, tylko czynów coś powodują. No i uważam, że bardzo dużo robimy e, tak, żeby, żeby, żeby tak jak Rudy mówił, żeby nam nie poszczęściło, tylko żebyśmy, żebyśmy widzieli, że zasługujemy na to i że to są rzeczy przepracowane, a nie, że mieliśmy szczęście.
I jeszcze mam pytanie do Sebastiana, takie trochę nawiązujące do tego, co będzie. Czy Wisła Kraków to był twój wymarzony rywal, na którego chciałeś trafić?
Nie, nie, szczerze mówiąc, <laughs> szczerze mówiąc chciałem trafić na Pogoń albo na Lechię. Pogoń ze względu, wiadomo, tego, że trzy czwarte tam kariery spędziłem, a, a Lechię ze względu na to, że mój przyjaciel jest tam napastnikiem i, i chciałem się przeciwko niemu zmierzyć, ale myślę, że, że dla kibiców to jest naj, najlepszy, najlepszy wybór. Nie wiem, nie, nie chcę skłamać, ale chyba w dziewięćdziesiątym piątym, tak, dobrze mówię? Roku był ostatni mecz e, Wisły z Motorem, wtedy się urodziłem, więc no, to, to, to już oddaję, jak dawno to było, bo, bo już nie jestem młodym zawodnikiem i myślę, że, że, że to jest święto. Mam nadzieję, że mój poprzedni klub zgodzi się na to, żeby, żeby zagrać mecz w Niepołomicach o czternastej i, i będziemy mogli w fajnej atmosferze z pełnym stadionem rozegrać swój mecz u siebie z Wisłą.
Dzięki serdecznie.
Dzięki.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jeszcze jedno do Sebastiana mam. Podczas jednej z konferencji trener wspominał, że no, dla niego nie ma czegoś takiego, że piłkarze nie mogą grać co trzy dni i, i, jakby, i, i trener tak nie uważa. Chciałem się zapytać, czy wy myślicie podobnie i, i też się ucieszyliście z tych słów trenera.
No ja mogę mówić za siebie. Ja osobiście uwielbiam grać co trzy dni, bo jestem raczej typem człowieka, który gdzieś tam dużo analizuje i tak dalej, a grasz co trzy dni, to na to nie ma czasu. Po prostu wychodzisz, robisz swoje i, i tak to wygląda, więc y, dla mnie, dla mnie okej i myślę, że tym bardziej jak jesteś w tabeli nie na tym miejscu, na którym chciałbyś być, to przez tydzień możesz naprawdę zmienić swoją sytuację często o sto osiemdziesiąt stopni. I dla nas też to, też to na pewno było jakimś tam pozytywnym bodźcem, że w krótkim czasie możemy już dużo zrobić. I, no i mam nadzieję, że, że teraz jeszcze w tym okresie do zimy naprawdę możemy jeszcze więcej zdziałać i, i że będziemy to kontynuować.
Jeżeli nie ma więcej pytań w sali, to przejdziemy do trzeciej części konferencji, czyli pytań e, zadawanych przez naszych kibiców drogą zdalną. I pierwsze pytanie do trenera od użytkownika Rafała. E, ja jestem ciekaw jednego, co to za dziwna taktyka rozgrywania piłki od bramki. Chodzi mi dokładnie o moment, gdzie zarówno bramkarz, jak i obrońca stoją na piątce i podają do siebie. Nagle jest pressing przeciwnika, obrońca przerażony, wybija piłkę i jest strata. Ciągle się to u nas w drużynie powtarza. Z góry dziękuję za odpowiedź.
Kurczę, no, przerażony obrońca jeszcze nie widziałem. <laughs> E, mamy różne sposoby otwarcia. Mm, na krótko, na długo, na średnie przestrzenie. I to jest, <laughs> to jest część kontrola gry. No, kontrola, kontrolować meczu to, to nie jest tylko jak jesteśmy bliżej bramki przeciwnika, tylko piłka nożna jest grą, która można grać bez piłki, ale bez piłki bramki się nie strzela, no, to jest pewne. Jak bez piłki bramki nie możemy strzelić. A <laughs> żeby doprowadzić do bramki, bo to jest cel gry i cały czas e, są różne sposoby. E, I czasami trzeba grać długim podaniem, czasami trzeba grać krótkim podaniem, czasami trzeba wyciągnąć przeciwnika, żeby wykorzystać przestrzeni wyżej. Mm, ale po to pracujemy, żeby mieć kontrolę nad meczem w różnych momentów. A otwarcie gry jest jeden z nich, gdzie najczęściej przeciwników wybierają wysoki pressing, zamykać nas. I też jest sposób grać długą piłkę i spróbować zbierać drugą piłkę, natomiast y, według mnie jest dużo większa przypadkowość wtedy, a ponieważ nie jesteśmy drużyną opierającą na przypadkowość, zdarzają się sytuacje, że musimy wydłużyć, bo nie mamy opcji, nie mamy przewaga nisko i wtedy nie, nie ma sensu grać, e, grać krótko. E, i, I wtedy wydłużamy, szukamy wyższej przestrzeni, nie ma problemu żadnego, bo cel tej gry nie jest posiadać piłkę, tylko strzelić bramkę.
E, natomiast y, nie zgodzę się, <laughs> bo tak jak mówię, no ja przerażenie u moich obrońców nie widziałem. Uważam, że akurat y, moja linia obronna to są zawodnicy, którzy bardzo swobodnie się czują przy piłce, bramkarz również, więc y, wykorzystamy po prostu atutów i charakterystyki piłkarzy, które mamy. No. Uważam, że mam piłkarzy o wysoki poziom techniczny, który spokojnie i myślę, że dosyć swobodnie się czują, rozgrywając piłkę pod pressingiem.
I drugie pytanie, tym razem od innego Rafała. Co by trenerowi sprawiło więcej radości? Zdobycie Pucharu Polski czy awans do pierwszej ligi?
Kurczę, ja, ja myślę, że myślę trochę w innych kategoriach. No. Eee, co byłoby lepiej dla, dla, dla zawodników, dla klubu? No, to byłoby pytanie, które bym sobie musiał zadać. Przecież nie, nie pomyślałem o tym nigdy. Ale Puchar Polski, Puchar Polski wygrałem cztery razy. No, wiem, nie w roli pierwszego trenera, eee, ale myśląc o dalszej perspektywie, wydaje mi się, że ważniejsze dla moich piłkarzy i również dla klubu byłby awans do pierwszej ligi, więc wybieram, wybierałbym awans do pierwszej ligi.
I ostatnie pytanie, czy trener znalazł w Lublinie dobrą kuchnię portugalską?
A jest? A nie wiem. Ja nie jestem, ja nie chodzę za bardzo do restauracji. No, nie, nie, nie orientuję się, nie wiem, czy jest restauracja portugalska, czy nie, nie wiem, nie wiem. A sam nie, nie mam czasu gotować, więc yy, nie.
Dziękujemy bardzo. To były już wszystkie pytania na dzisiejszej konferencji, a Państwa zapraszamy już w najbliższą sobotę o godzinie siedemnastej na Arenę Lublin na mecz Motor Lublin Polonia Warszawa.